Cześć, grzechotka z AliExpressu za 97 zł. Szybki przegląd. Grzechotka i dwie bateryjki 2 amperogodzinne, 1,5 amperogodzinne. No to zaskoczenie, chyba źle poczytałem, no ale nie ma znaczenia. Ładowarka do tego. Rękawiczki już widzieliście. I 7 nasadek. Kupiłem ją ze względu na to, że potrzebowałem mniejszą niż tą, co dostałem od Parkside'a. Ale tutaj chyba muszę rozwiać te moje przypuszczenia, ponieważ zaraz przymierzę ją do tej drugiej i zobaczymy, jak to wygląda wielkościowo. Trzyma się ją nieźle, włącznik działa, tu jest jeszcze blokada włącznika. Przełączenie tradycyjnie z tyłu, pokrętło. Zapalające się kontrolki, wiadomo, informują o stanie naładowania baterii. No i tu widzicie różnicę, jakieś 2 cm jest tylko mniejsza. No spodziewałem się, że będzie przynajmniej 5 cm. Widzicie też lampkę doświetlającą, więc ogólnie urządzenie dobrze trzyma się w ręku. Myślę, że ten włącznik jest taki dosyć ciekawy. Nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Parkside'a, to wnerwiającym w nim jest ten przełącznik odblokowujący guzik i tylko tyle. No i jest nieco grubszy, więc trochę na korzyść Chińczyka za 97 zł. Walizki też wyglądają podobnie, ta z Chin jest nieco mniejsza. I jeszcze jedna rzecz, klucz jest na 3/8, nie na 1/2, tak jak w Parkside. W Parkside dołączoną mam do zestawu przejścióweczkę. Chodzi o ładowanie, to tutaj z boku jest wtyk, świeci na zielono, kiedy jest naładowana. I jeszcze szybciutko, Parkside to 250 obrotów i 54 Nm, zaś Chińczyk jest o 50 obrotów szybszy, za to ma tylko 40 Nm. Jeszcze próba tutaj odkręcenia śruby. Nie wiem, jaki tam był moment, zobaczymy, może ruszy, może nie ruszy. Nie, i rozłącza. A nie, poszło, widzieliście sami, ale numer. No jestem w szoku. Teraz kolejna próba, tyle tylko, że Parkside'em, śruby podobnie przykręcone kluczem dynamometrycznym. O, i widzicie, też poszło. Jeszcze jedna taka dygresyjka w stronę Chińczyka. To tylko to, że nie mieści się cały z baterią w naszej walizeczce, wystaje, baterię trzeba oddzielnie wkładać. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!